Czyli wchodzi pan do czyśćca, spowiedź życia oczywiście można przeczytać, ale teraz są inne, zbliżają się inne bardzo ważne wydarzenia, czyli szczyt NATO w Warszawie. Pan pracował na odcinku wschodnim.
Polaków. Więc to trzeba brać pod uwagę, że te nacjonalizmy, które są na Ukrainie, nie są nacjonalizmami.
Ale pod czym mam się podpisywać?
Pod tym, co tu jest napisane, żeby polska żywność przestała być nielegalna, ta najzdrowsza, ta bezpośrednio od rolnika.
A co tu jest napisane?
Jest szansa dzisiaj do godziny piętnastej. Bardzo serdecznie dziękuję za
Skąd jesteście?
Sokoły.
I co będziecie robić?
Śpiewać dla Państwa.
A co będziecie śpiewać?
Życie jest piękne.
Od początku do końca.
Słuchają Państwo programu wschodniego, który Krzysztof Skowroński prowadzi w zastępstwie Wojciecha Jankowskiego, który jest w Rumunii.
Partnerem Jarmarku Wnet jest P G E, Polska Grupa Energetyczna.
Już go mogę przenieść na to, bo...
Do studia.
W których nie miałem jeszcze okazji być. Ale pamiętajmy również o tym, że dzisiejsza Ukraina to arena nie tylko działań wojennych, to arena zmagań politycznych.
Byś była radio dla nas nadzieją, podporą, zachwytem, no i wiedzą, no i zawsze wzorem.
Przypominamy Państwu, że to jest ostatni przed wyjazdem ekipy Radia Wnet jarmark, ostatni jarmark przed wakacjami. Posłuchajmy piosenki.
Musimy sobie wyobrazić, dzyń, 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 obudźmy się ci, którzy zbyt śpią zbytnio, zbyt długo, ci, którzy myślą, że wszystko za nich zostanie załatwione.
Proszę Państwa, Koalicja Wolna od G M O jest tutaj z nami na jarmarku Wnet. Pani Jadwiga Łopata jest z nami duchowo, to jest szefowa Koalicji Wolnej od G M O. Też rozumiem, że w czasie wakacji jest wiele zdarzeń związanych z tą walką przeciwko G M O.
No właśnie, jest coś wspaniałego. Kampania, prawdziwa kampania pod tytułem Nasza ziemia, nasza żywność, nasze zdrowie. I ta kampania objeżdża całą Polskę.
W studio witam Gabriela Janowskiego. Dzień dobry, panie ministrze. Pan Gabriel Janowski ze swoją ideą P Q F jest, czyli jakościowo do, najlepsza polska żywność jest na jarmarku Wnet. Już dzień dobry powiedziałem, prawda?
Tak, ja odwzajemniam, mówię dzień dobry.
Czy państwo są pan...
Mówię dzień dobry, ale przede wszystkim składam gratulacje na okoliczność urodzin. Siedem lat to jest taki bardzo piękny wiek.
Tak właśnie, bardzo pięknie się czujemy tutaj w cieniu między hotelem Marriott a kościołem Świętej Barbary.
Bardzo.
Tak jest. Czujemy się bardzo dobrze, bo są z nami słuchacze. Czy są z nami słuchacze?
Są.
Pozdrawiamy i dziękujemy za życzliwe przyjęcie. Tymi zagrożeniami jest przede wszystkim odejście od natury i coraz bardziej ten świat stechnizowany, uprzemysłowiony. I jeżeli w ogóle przemysł jest dobry dla wyrobów technicznych, to na pewno nie jest dobry dla produkcji żywności.
Nawet eksperci banku W B K, widziałem taką informację wczoraj w, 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 w Polityce, stwierdzili, że to żywność jest podstawowym produktem eksportowym Polski. Serdeczne życzenia dla słuchaczy Radia Warszawa. I teraz możemy już troszkę mniej oficjalnie, bez Radia Warszawa, ale zaraz to w Radiu Wnet Państwa przywitać na naszym urodzinowym jarmarku. Bardzo dziękujemy za to, że Państwo z nami są, że Państwo przybyli. Bardzo dziękujemy i jeszcze raz może przywitajmy i chór z gminy Sokoły, i wójta z gminy Sokoły, Józef Zajkowski jest.
Mamy bardzo serdecznie. Życie jest piękne, życie jest śliczne, życie nastraja optymistycznie. Życie to bajka, więc co tu kryć? Warto, ach, warto jest żyć. Życie jest piękne, życie jest śliczne, życie nastraja optymistycznie. Życie to bajka, więc co tu kryć? Warto, ach, warto jest żyć. Życie jest piękne, życie jest śliczne, życie nastraja optymistycznie. Życie to bajka, więc co tu kryć? Warto, ach, warto jest żyć.
Generał Jakob Ordowik z trudem otworzył opuchnięte z niewyspania i nadużytego w nocy alkoholu oczy. Rzut oka na elektroniczny zegarek przy łóżku. Kto u diabła? Odette nawet nie drgnęła. Ordowik podniósł słuchawkę. Dzwonił pułkownik Maxe Sylur. Panie generale, mam ważną wiadomość, niedobrą wiadomość. Drugi nie poleciał.
Trwa Jarmark Wnet. Jak Państwo zajrzą pod namiot, to tam jest Piotr Gociek, który podpisuje książkę, Jerzy, profesor Jerzy Robert Nowak, który podpisuje książkę i inni autorzy, których nie, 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 nie widzę stąd.
Właśnie byłem dwudziestego dziewiątego
Jeszcze, a jeszcze nic? Tak.
Annie, a nazwisko pani Anno?
Wronieckiej.
Broniewskiej.
Od Wrony, Wronieckiej.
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 Tak jest, Wronieckiej.
Nieckiej.
Jeden taki.
Fantastyczno-satyryczne w większości. Też z elementami politycznymi, takimi historycznymi.
Pani skarbnik, Pan wójt prosi.
Dużo tak, tak.
Tak więc siedmiu doszło, ale myślę, gdyby dużo więcej dobrano, to może by i PiS miał większość konstytucyjną. Dla kogo? Jakie imię?
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam.
Prawdziwego faszysty.
No,
Przepraszam bardzo, ale tak mój kolega i to porządny taki niby katolik, tak powiedział.
No jutro coś powiem o faszystach. Tych
Skowronek Radia Wnet, proszę Państwa, Krzysztof Skowroński. Panie i panowie, ladies and gentlemen, misters, missus and Mississippis, my Polish brothers and sisters and szwagiers, new generation of producers and managers, Kuba Excelman, Radio Wnet und Ciotka Rosenzweigowa, proudly present Polish Star. Czyli za chwilę przed Państwem największy showman wszystkich estrad świata, pieszczoch socjalizmu, dar Mazowsza, chorągiewka w rękach Gorbaczowa, przyjaciel Ałganowa, kiedyś uśmiech P R L-u, obecnie pułkownik moherowych beretów. Ja byłem na różnych kontynentach, w różnych międzynarodowych towarzystwach, wszędzie byłem najśmieszniejszy. Bo ja jestem z Warszawy. Nie wyglądam, a jestem. I dlatego chciałem Państwa krótko wprowadzić warszawski klimat. Wspomnę dwie legendarne postaci warszawskie, Jana Himilsbacha i Zdzisława Maklakiewicza. Zdzisiu i Jasiu bardzo lubili kierować swoje kroki do sklepu monopolowego. Weszli do sklepu, stanęli przy ladzie, patrzą, mówią: jak tu pięknie. I Janek, patrząc z ufnością w oczy Zdzisia, mówi: Zdzisiu, jedną weźmiemy. A Maklakiewicz mówi: nie, Janek, weź dwie. No Zdzisiu, ale kto to wypije? A Maklakiewicz mówi: tak się stłucze. No i Janek przyparty do muru przy Zdzisia mówi: no dobra, Zdzisiu, dwie, ale na twoją odpowiedzialność. Podchodzi sprzedawczyni, skrzynka wódki i dwie oranżady. Panie redaktorze drogi Skowroński, śpiewam dla pana jubileuszową piosenkę, a pan sobie flirtuje, proszę pana, no. A może i na trzecie, któż to wie?
Któż to wie?
Ej, proszę włączyć panu redaktorowi mikro. Świat a uroki swe.
Któż to wie?
I <laughs> Brać! Na karuzeli życia redakcjo pokręcisz się, byleby tylko nie za wcześnie spaść. A gdy cię czas pogania, śmiej się z tego drania, bo jeszcze tyle nowych lat.
Pani Wiktoria przygotowała tablicę. Tablicę z kolei z podziękowaniami. Komu i za co, pani Wiktorio, dziękujemy?
No to jest tablica dla naszych słuchaczy, którzy nas wspierali, no już pewnie już wspierają długo cały czas, ale ta tablica jest za nasze dwa projekty Wspieram to, poprzedni i ten aktualny ostatnio. I rzeczywiście około pięćdziesiąt osób wpłaciło bardzo dużą sumę pieniędzy, żeby pojawić się na tej tablicy.
I w ostatniej akcji udało nam się uzbierać czterdzieści siedem tysięcy złotych ponad i do tego jeszcze plus, bo to plus to były rozmaite, rozmaite datki, które zbieraliśmy podczas jarmarku Wnet, czy też słuchacze przychodzili do redakcji radiowej, więc bardzo, bardzo, bardzo Państwu za to dziękujemy, ale też dzięki temu mamy i nowe mikrofony, i nowe słuchawki, i komputery, i wszystko powinno sprawnie nam pójść w czasie tej naszej drogi, która rozpoczyna się już dzisiaj o dwunastej w nocy.
To idzie demonstracja kodu, zebrał się dzisiaj kwiat narodu, żeby złym siłom ciemnogrodu zdecydowany odpór dać. To idzie demonstracja kodu, zapał na twarzach jak za młodu, gdy się na czele szło pochodu, a na trybunie stała z domu partii brać. Marsz, marsz, demokraci, ten gorszy sort niech nas wewnętrznie ubogaci. Dziś pozdrowienia dla Brukseli, od dawnych Moskwy wielbicieli. Marsz, marsz, demokraci, bo konstytucję nam ten kaczor chce zeszmacić, a prawo tylko wtedy prawo znaczy, gdy w trybunale oprócz nas nikt nie mataczy. Marsz, marsz, demokraci, uśmiechnięci, pewni siebie i bogaci, gdy żerujemy na budżecie i dotacjach, to wtedy kwitnie demokracja. Marsz, marsz, marsz!
Wręczyć panu redaktorowi Skowrońskiemu obraz, który nosi tytuł Pejzaż Polski dwa tysiące dziesięć.
Jest to dowód uznania dla redakcji Radia Wnet i dla redakcji Kuriera Wnet za rozpowszechnianie i za upublicznianie zarówno samych konferencji smoleńskich, jak też ich wyników. Sądzę, że tutaj zasługi obu tych redakcji są niemałe, jako że jedne z nielicznych zdecydowały się na publikowanie tekstów dotyczących konferencji smoleńskiej. Ten obraz, ta grafika została wykonana przez pana Michała Fierka, artystę plastyka mieszkającego na stałe we Wrocławiu, ale uczestniczącego również w konferencjach smoleńskich. I trzeba powiedzieć, że ten właśnie obraz, ta grafika piaskowa stanowiła tło dla czwartej konferencji smoleńskiej.
Przytulam wszystkich, całuję, dziękuję. Przyjemnego lata, błogosławieństwa dla państwa, dla rodzin i dla naszej ojczyzny, żeby była wreszcie. Pytasz mnie to, tak? A, kolega nie wgrał tego niestety w ten. Jeżeli nie będzie wgrywał, będę za przywróceniem kary śmierci. Pytasz mnie, co właściwie cię tu trzyma? Mówisz mi, że nad Polską szare mgły. Pytasz mnie, czy rodzina, czy dziewczyna? I cóż ja, i cóż ja odpowiem ci? Może to ten szczególny kolor nieba, może to tu przeżytych tyle lat, może to ten pszeniczny zapach chleba, może to pochylone strzechy chat, może to przeznaczenie zapisane w gwiazdach, może przed domem ten wiosenny zapach bzów, może bociany, co wracają tu do gniazda, coś, co każe im powracać tu. Może to zapomniana dawno gdzieś muzyka, może melodia, która w sercu cicho brzmi, może mazurki, może walce Fryderyka, może nadzieja do czekania lepszych dni, może to zapomniana dawno gdzieś muzyka, może melodia, która w sercu cicho brzmi, może mazurki, może walce Fryderyka, może nadzieja dla ojczyzny lepszych dni.
We wrześniu wyjdzie pisana przeze mnie cztery lat, pięć lat właściwie, książka y, Pamiętniki, pierwszy tom, Wichry życia do osiemdziesiątego dziewiątego roku, koło trzysta stron. Mam już za nią wiele wymówek od żony, bo stwierdziła, bardzo jej odpowiadały już pierwsze części, a ja ciągle się zabierałem za inne tematy w międzyczasie, o Żyd- Żydzi przeciw Żydom, o Węgrzech, a twierdziła, że się marnuje na polityczne sprawy, że mam jakiś tam talent literacki. No i we wrześniu wyjdzie, będzie bardzo mocna, a w październiku muszę zrobić, choćby miał paść na miejscu, yy, yy, nową książkę o powstaniu węgierskim. Już raz pisałem, ale doszło wiele materiałów. Będzie rocznica kolejna od pięćdziesiątego szóstego roku, a była to wspaniała epopeja i tak bliska Polaków. Przypomnę, że ja wtedy zacząłem się uczyć węgierskiego, a przypomnę, że Węgrzy rozpoczęli swoje powstanie od marszu trzystu tysięcy Madziarów pod pomnik generała Bema. Skandowali Lengyel Ország Utat Mutat Kewe Szinko Lengyel Utat. Polska pokazuje drogę, idźmy za Polakami. I cieszę się, że znów teraz my idźmy za Węgrami. Na Węgrzech jest wspaniały przywódca na skalę światową, Viktor Orban, przywódca małego kraju i te Węgrzy utorowali drogę, będąc samotni. A my teraz mamy coraz lepszą sytuację, bo nie tylko Grupa Wyszehradzka, Węgry, Czechy i Słowacja, Rumunia, gdzie teraz się dekomunizują, Chorwacja, której prezydent, piękna pani, zwłaszcza w stroju kąpielowym, powiedziała, że chciałaby, żeby Polska była liderem. No i Austria prawdopodobnie wygra, strona narodowa, będziemy mieli kolejnego sojusznika. Także tak trzymać, jesteśmy w bardzo ciekawym okresie i tej szansy nie możemy zmarnować.
Hi, Kasanka. Poland is a very nice country. Polish food, I was surprised. Polish food was very, very delicious. Everything was very, very delicious.
Właśnie, właśnie wracam z, z Zarządu Geografii Wojskowej Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, ponieważ nasza wnet pielgrzymka z Helu do... Nie wiem, czy ja mam patrzeć w obiektyw kamery, czy na, w obiektyw kamery, tak. Ponieważ nasza pielgrzymka Wnet na, z Helu na Jasną Górę idzie dzień za kaszubską pielgrzymką, czyli nie mamy swojego przewodnika, to musieliśmy zaopatrzyć się w mapy i okazało się, że przejdziemy przez, przez czternaście map. I, i także jeszcze się zastanawiamy, czy rzeczywiście to jest dobry pomysł, żeby, żeby wyruszyć, bo jest to prawie sześćset kilometrów. No ale na szczęście skala jest jeden do stu tysięcy, także no przed nami czternaście map.